Witam Was, kochani, z tej strony Agata z bloga katalogtortow.blogspot.com. Przyszedł grudzień, więc jest to czas pieczenia wszystkich świątecznych specjałów, począwszy oczywiście od pierników. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, jaki jest mój najcudowniejszy, najwspanialszy, ukochany lukier do zdobienia pierników. Jest to oczywiście lukier królewski. Jest on bardzo prosty w przygotowaniu i poza zdobieniem pierników oraz łączenia chatek z pierników i zdobienia ich, możecie go używać do zdobienia tortów w stylu angielskim, które są pokryte masą cukrową, tak zwanym lukrem plastycznym. Nie nakładamy tego lukru królewskiego bezpośrednio na krem. Aby zrobić lukier królewski, potrzebujemy po pierwsze białko z jednego jajka. Jajko oczywiście wybijamy do szklaneczek. Tu mam osobno już oddzielone żółtko. Pamiętajcie, że jak będziecie oddzielać żółtko od białka, ani gram żółtka nie może dostać się do białka, ponieważ wówczas lukier nam nie wyjdzie. Wrzucamy białko do miksera. Dodatkowo szykujemy sobie cukier puder. Ja już mam przesiany przez sito do miski. Oczywiście przesiewamy cukier puder między innymi dlatego, żeby nie było w nim żadnych grudek. Szykujemy szklankę cukru pudru. Szklanka cukru pudru to będzie najmniej, więc uszykujcie sobie przynajmniej z dwa opakowania. Zobaczcie, mam szklankę cukru pudru. Wrzucam do miksera. Ciach. I dodaję parę kropelek cytryny. I cóż, niech się dzieje wola nieba. Miksujemy. Magia telewizji. Minęły 2 minutki. Nasz lukier królewski już jest zmiksowany. Ma konsystencję idealną do tego, żeby zdobić nim pierniczki. Zaraz Wam pokażę, jaka to jest konsystencja i jak on wygląda. Zobaczcie. Jest idealnie bielutki, lejący i pięknie nadaje się do tego, żeby zdobić nim pierniki. I teraz ważna informacja. Jeżeli chcecie tym lukrem zdobić Pierniczki w bardzo mozolny, dokładny sposób, chcecie robić punkciki bądź cienkie linie, wówczas musicie dodać więcej cukru pudru. Tak samo postępujecie wówczas, kiedy chcecie używać do zdobienia takich oto szablonów cukierniczych, szablonów spożywczych. Wówczas też ten lukier królewski musi być bardzo gęsty. Także nie dajemy wówczas jednej szklanki, a półtorej szklanki mniej więcej. Półtorej szklanki cukru pudru, wówczas jest on gęsty. Pamiętajcie, że ten lukier królewski ma to do siebie, że bardzo szybko wysycha. Więc tak przygotowany lukier królewski musicie zasłonić sobie albo folią spożywczą, albo nałożyć talerzyk, jak będziecie zdobić, żeby ten lukier Wam nie wysechł. Po nałożeniu na pierniczki czas oczekiwania na wyschnięcie jest około kilku do kilkunastu minut, ale żeby wyschły tak na fest, można im dać kilka godzin, zostawić na stole, dać im odpocząć. Słuchajcie, jeżeli Wam zostanie ten lukier królewski, to włóżcie go sobie do pojemniczka plastikowego bądź do woreczka, zamknijcie szczelnie i włóżcie do lodówki. Tak przechowywany może być spokojnie przez 2-3 tygodnie. No bo wiadomo, że jeżeli Wam zostanie, to możecie nim później ozdobić czy makowiec, czy jakiś inny świąteczny wypiek, który będziecie robić dopiero za jakiś czas. Także polecam Wam, fantastyczna konsystencja, cudownie biały. Możecie go również, ten lukier królewski zabarwić barwnikiem spożywczym na dowolny kolor. Możecie również dodać aromat na przykład pomarańczowy albo aromat waniliowy czy migdałowy. Wówczas Wasze pierniki dodatkowo będą miały troszeczkę inną nutę smakową niż sam pierniczek. Polecam Wam bardzo, dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, a także na wchodzenie na bloga katalogtortow.blogspot.com i czerpanie inspiracji z tego, co robię ja. Pozdrawiam, cześć!